Patostreamy. Patostream jako zjawisko, czyli nagrywanie jakichś agresywnych zachowań i puszczanie tego na przykład na TikToku, bo to on jest z tego najbardziej znany. TikTok to jest chiński taki YouTube i jest dużo prymitywniejszy i prosi o wszystkie twoje dane na samym wejściu. Także masz Chiny dwa, w wersji dwa zero i komunistyczne prosto, prosto w twarz. Także z TikTokiem i z brytyjskim zjawiskiem happy slapping, czyli na przykład ktoś siedzi na ławce w parku, podchodzi trzech, dwóch go bije, tego na ławce, a trzeci filmuje. Tak, to powinno być oczywiście, bo pytacie, czy to powinno być zwalczane, czy to jest moralne. Nie jest moralne, jest po prostu głupie i powinno być zwalczane, bo może spowodować, że bo to jest z agresją to jest tak, że jak agresja jest taka sobie, się robi taka przypadkowa, to ona rzeczywiście może stać się e, czymś normalnym i lepiej, żeby nie, się nie stała. Nie jest to jakiś największy problem na świecie, ale, ale lepiej, żeby się nie stała. Także jestem za zwalczaniem, tak.